Witam serdecznie, moim gościem Patryk Górka, Głodzik i Smajdor Team.
Witam serdecznie.
Patryk, wygrywacie z Sączersami cztery dwa. Bardzo ważne, cenne punkty lądują do tabeli. Najpierw do tabeli. Jeżeli się nie mylę, będę to wpisywał, jeżeli się mylę, to popraw. Tylicz dwadzieścia dwa, Sylwia, Głodzik i Gold Team po dziewiętnaście. Dobrze to liczę?
Myślę, że tak.
Ciekawie, nie?
Strasznie, będzie wielka walka.
Wielka walka będzie, ale wracamy do walki z Sączersami. Właśnie opowiadaj, czy to była łatwa walka, czy to była trudna walka?
Na pewno było ciężko. Spodziewaliśmy się, że rywal się postawi. No i postawił nam się, było nam bardzo ciężko, ale udało się zdobyć cenne punkty.
Co dzisiaj było takiego po waszej stronie, takiego pozytywnego, że udało się w tych ciężkich punktach wychodzić z opresji, a summa summarum wygrać spotkanie?
Myślę, że mieliśmy dużo szczęścia dzisiaj, chociaż Pek te, też nam dopisywał. To co złe, no to obrona dzisiaj jakoś tak nie współgrało to ze sobą.
A to co na plus u was?
No napastnicy no dzisiaj pokazali, że potrafią też strzelić do bramki.
Sączersi, drużyna, która na papierze rzeczywiście ma kosmiczny, fajny skład, ale nie przekłada się to na punkty. Co ty powiesz o ich grze dzisiaj?
No na pewno to jest bardzo dobra drużyna. W każdym meczu widzę, że stawia się rywalowi, grają jak równi z równym, ale niestety no tracą cenne punkty. No.
Patrząc na punkty, ciekawie się zapowiada runda rewanżowa. Czyżby powtórka z Rolika i Głodzik mistrzem?
No będzie bardzo ciężko, ale postaramy się. Będziemy na pewno walczyć.
I ostatnie pytanie, będzie okienko transferowe wykorzystane przez was. Odchodzi Bartek, nowa twarz, twój brat, to prawda?
Prawda.
Duże wzmocnienie?
Sądzę, że tak.
No to czekamy na efekty waszego okienka transferowego. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.